Hejka widzowie, dzisiaj wam chciałam tak ogólnie pogadać o Fifi, czyli o moim nowym kotku. Fifi, chodź Fifuś, Fifuś. Zaczekajcie widzowie, zaraz wam pokażę. To jest mój nowy kotek Fifi i właśnie chciałam wam pokazać go i chciałam z wami pogadać o właśnie nim. Jak macie kota, to jak się trzeba nim zajmować, albo sobie planujecie dla takiego kotka jak moja Fifiunia. Dlatego musicie sobie na pewno wziąć takiego kota jak moja Fifiunia. Już wam pokazuję. Takiego, bo one są bardzo spokojne, nie gryzą prawie, nie drapią niczego i one są bardzo miłe dla dzieci. No, może troszeczkę gryzą, no ale to zabawki tylko, no bo wiadomo, każdy zwierzak zabawki. Bardzo są przyjazne, będą z wami spać na pewno i tak jak widzicie, mają dużo energii, bardzo dużo energii, bo bardzo lubią się bawić. I jak macie dziecko, to moim zdaniem polecam tego kotka. I też na pewno musicie mu dawać suchą karmę. Nie można dawać suchej karmy, bo na przykład te koty nie lubią suchej karmy. Nie wiem dlaczego, ale po prostu mój nie lubi. Więc myślę, że wasze kotki też nie będą lubić. <laughs> Pomocy, co to jest? Wiki, mama, mama, co to jest? Mama, jestem w telewizji. Aż uciekł, boi się troszeczkę. No i ogólnie trzeba mu dawać taką karmę ogólnie w saszecie. Zaraz wam pokażę, jak wygląda zabawa właśnie z takim kotkiem. No, dobrze. Fifi. Bierzecie, ja muszę ten i zobaczcie widzowie, tak sobie bierzecie i czekacie, aż on ten. Czekajcie, bo to on musi się wystartować. Fifinczka, moje widzowie. To jest chłopak ogólnie, no ale jest słodkim chłopczykiem. Możecie mieć też dziewczynki, no bo no, rasa nie zmienia, czy są chłopaki, czy dziewczynki. No, muszą być jakieś dziewczynki, no bo muszą rodzić te chłopaków na pewno. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Dobra, kolejna rzecz. Na pewno ja włączam klimę czasami, ale ogólnie musicie też nie trzymać tak długo kota w klimie, bo kotom jest bardzo zimno wtedy. Takim jakim ja mam.
I jak chcecie adoptować kotka takiego właśnie, musicie mieć posprzątane mieszkanie, bo lubią dużo zwiedzać. No i na przykład też na przykład lubią bardzo ten psoty, że takie na przykład figle robić, że jakiś ten. A więc na dzisiaj, widzowie, to koniec, ale widzimy się w następnym odcinku. Fifi, powiedz pa pa, pa pa!